Idziemy na Europejski Festiwal Smaku.
Do tego pire z pasternaku i y, buraka cukrowego. Jest do tego też
A ja jestem na przystanku, właśnie czekam na autobus i jedziemy na drugi dzień Europejskiego Festiwalu Smaku. Także zapraszam wszystkich serdecznie.
Przez panią to ja już nic nie jem.
Aha. Albo, bo są, bo są <laughs> zagłodzeni mężczyźni biedni. No tak, mniej tłuszczu, mniej smażenia, no i niestety. Także Kasiu, e, z tego co się dowiedziałam, zaprezentujecie ze szkoły.
E, Gulasz, który występuje na pograniczu polsko-ukraińskim. Na Zamojszczyźnie możemy e, spotkać często ten gulasz i on jest e,
Dajesz, Ania, dajesz, dajesz, Andrzej, dajesz, la, Aga, dajesz, la, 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 suchy cebularz wchodzi. Paweł! Listę, bo ja mogę tak sobie zrobić. I dajesz, Aga, dajesz.